Kiedy myślę studenci, kojarzy mi się bardzo fajny etap życia.
Radość, optymizm, młodość.
Nam się udziela ten ich entuzjazm i ta taka dziecięca radość z odkrywania.
Widać, że to studentom sprawia frajdę, no to to jest właściwie to, dlaczego tutaj jestem.
A ta różnorodność daje jakąś taką społeczność, z którą zawsze można znaleźć wspólny język, zawsze można sobie popracować.
Największą radość po zajęciach sprawia mi fakt, jak studenci odzywają się do mnie i mówią, że to przydało im się w pracy.
To daje też jakąś taką wewnętrzną satysfakcję, że studenci są zaangażowani w przedmiot.
Że byliście aktywni i, i tworzyliśmy razem taką wspólną, twórczą przestrzeń uczenia się i za to chciałabym wyrazić wielką wdzięczność moim studentom.
Życzę Wam odpoczynku, najlepiej tego aktywnego, no i leniuchowania, czyli regeneracji.
Otwartości, szczerości, radości.
Chciałabym życzyć Wam pasji w życiu, żebyście to, co robicie, mogli robić z pasją.
Wszystkim studentom życzę polotu.
Żeby potrafili się trzymać swoich ustalonych dla siebie wartości i zasad i żeby było między nimi jak najmniej kwasów.
Chciałabym Wam życzyć, moi kochani, dobrych ludzi wokół, dobrych relacji, bo relacje naprawdę są najważniejsze.
Zachowania równowagi między samą pracą na studiach a życiem prywatnym.
Kochani, życzę Wam, abyście byli ambitni, dociekliwi, mieli frajdę ze studiowania, ale przede wszystkim bądźcie sobą. Essa.